Lekcja sto osiemdziesiąta piąta. Kurs Cudów. Chcę pokoju Bożego. Wypowiedzieć te słowa jest niczym, lecz mieć je na myśli jest wszystkim. Gdybyś mógł choć przez chwilę mieć je na myśli, żadne zmartwienie nie byłoby już dla ciebie możliwe w żadnej formie, w żadnym miejscu lub w czasie. Niebo zostałoby całkowicie zwrócone pełni świadomości, pamięć o Bogu całkowicie przywrócona, zmartwychwstanie całego stworzenia w pełni rozpoznane. Nikt nie może mieć tych słów na myśli i nie zostać uzdrowionym. Nie może zabawiać się snami, a nie myśleć, że sam jest snem. Nie może wytworzyć piekła i myśleć, że jest rzeczywiste. On chce pokoju Bożego i jest mu on dany. Jest on bowiem wszystkim, czego chce i wszystkim, co otrzyma. Wielu wypowiedziało te słowa, lecz tylko nieliczni zaiste mieli je na myśli. Wystarczy jedynie, byś spojrzał na świat, który widzisz wokół siebie, by się upewnić, jak bardzo są nieliczni. Świat zostałby zupełnie zmieniony, gdyby jakiekolwiek dwie osoby zgodziły się, że słowa te wyrażają jedyną rzecz, której chcą. Dwa umysły o jednym zamiarze stają się tak silne, że to, co jest ich wolą, staje się wolą Boga. Umysły bowiem mogą łączyć się jedynie w prawdzie. W snach żadnych dwoje nie może dzielić tego samego zamiaru. Dla każdego z nich bohater snu jest inny, upragniony wynik nie jest dla obu taki sam. Ten, kto traci i ten, kto zyskuje, jedynie wymieniają się w zmiennych wzorcach, w miarę jak stosunek zysku do straty i straty do zysku ukazuje się w innych, w innym aspekcie lub przybiera inną formę. Marzenie senne może jednak przynieść wyłącznie kompromis. Czasem przybiera formę zjednoczenia, lecz tylko formę. Znaczenie musi umykać marzeniu sennemu, gdyż wchodzenie w kompromisy jest celem śnienia. Umysły nie mogą zjednoczyć się w snach. Zwyczajnie się targują. A taki targ, a jaki targ może dać im pokój Boży? Złudzenia przychodzą, by zająć jego miejsce. To zaś, co oznacza, jest stracone dla śpiących umysłów, obstających przy zgadzaniu się na kompromisy. Każdy z nich dla swego zysku i dla czyjejś straty.
Mieć na myśli to, że się chce pokoju Bożego, to zrzec się wszystkich snów. Słów tych nie ma bowiem na myśli nikt, kto chce złudzeń i kto szuka zatem środków, które przynoszą złudzenia. Spojrzał na nie i uznał, że nie zdały egzaminu. Teraz usiłuje wyjść poza nie, rozpoznając, że inne marzenie senne nie ofiarowałoby niczego więcej niż wszystkie pozostałe. Wszystkie sny są dla niego jednym. I nauczył się, że różnią się jedynie formą, gdyż każdy przyniesie tę samą rozpacz i niedolę, co pozostałe. Umysł, który ma na myśli to, że wszystkim, czego chce, jest pokój, musi złączyć się z innymi umysłami, gdyż to w ten sposób uzyskuje się pokój. Gdy zaś życzenie pokoju jest prawdziwe, dane są środki odnalezienia go w takiej formie, jaką każdy umysł poszukujący go uczciwie może zrozumieć. Niezależnie od tego, jaką formę lekcja przybiera, jest zaplanowana dla owego umysłu w taki sposób, że nie może się co do niej pomylić, jeżeli jego prośba jest szczera. Jeżeli jednak prosi nieszczerze, to nie ma takiej formy, w której lekcja spotkałaby się z przyjęciem i została prawdziwie opanowana. Poświęćmy nasze dzisiejsze ćwiczenie rozpoznaniu, że naprawdę mamy na myśli słowa, które wypowiadamy. Chcemy pokoju Bożego. Nie jest to czcze życzenie, owe słowa nie proszą, by zostało nam dane kolejne marzenie senne. Nie proszą o kompromis, ani nie usiłują dobić kolejnego targu w nadziei, że może jednak być jakieś marzenie senne, które może się powieść tam, gdzie zawiodły wszystkie pozostałe. Mieć na myśli te słowa to uznać, że złudzenia są daremne i prosić o to, co wieczne, w miejsce zmiennych snów, które zdają się zmieniać w tym, co ofiarują, lecz są w swej nicości jednym. Poświęć dziś swe okresy ćwiczenia na staranne przeszukiwanie swego umysłu, by znaleźć sny, które nadal są ci drogie. O co prosisz w swym sercu? Zapomnij słowa, którymi się posługujesz, wystosowując swe prośby. Zastanawiaj się jedynie nad tym, co, jak wierzysz, pocieszy cię i przyniesie ci szczęście. Lecz niech nie przerażają cię ociągające cię złudzenia, gdyż ich forma nie jest teraz tym, co istotne. Nie pozwól, by niektóre sny były bardziej do przyjęcia, podczas gdy dla innych miałbyś rezerwować wstyd i skrytość. One są jednym.
One są jednym. Skoro zaś są jednym, jedno pytanie powinno zostać zadane im wszystkim. Czy to chciałbym mieć w miejsce nieba i pokoju Bożego? Oto wybór, którego dokonujesz. Nie daj się zwieść, że jest inaczej. Nie jest tu możliwy kompromis. Wybierasz pokój Boży lub prosisz o sny. I sny przyjdą tak, jak o nie poprosiłeś. Pokój Boży przyjdzie jednak również, równie pewnie, jak i to, aby pozostać z tobą na zawsze. Nie będzie obchodził wraz, nie będzie odchodził wraz z każdym zygzakiem i zakrętem na drodze, by pojawić się ponownie nierozpoznanym w formach, które przeistaczają się i zmieniają wraz z każdym stawianym przez ciebie krokiem. Chcesz pokoju Bożego. I chcą go również ci wszyscy, którzy zdają się poszukiwać snów. Prosisz zarówno dla nich, jak i dla siebie, gdy z głęboką szczerością zwracasz się z tą prośbą. W ten sposób bowiem docierasz do tego, czego oni naprawdę chcą i łączysz swój własny zamiar z tym, czego oni szukają ponad wszystko. Może o tym nie wiedząc, lecz ty jesteś tego pewien. Czasami byłeś słaby, chwiejny w swoim zamiarze i niepewny, czego chciałeś. Gdzie tego szukać i do, do, dokąd zwrócić się o pomoc w swych usiłowaniach? Pomoc została ci dana. I czyż nie chciałbyś z niej skorzystać poprzez dzielenie się nią? Nikomu, kto prawdziwie szuka pokoju Bożego, nie może się w znalezieniu go nie powieść. Prosi on bowiem jedynie o to, by już dłużej nie oszukiwać samego siebie poprzez odmawianie sobie tego, co jest wolą Boga. Czy ktoś, kto prosi o to, co już ma, może pozostać nieusatysfakcjonowany? Czy ktoś, kto poprosi o odpowiedź, której udzielenie zależy od niego samego, mogłoby pozostać bez odpowiedzi? Pokój Boży należy do ciebie. Dla ciebie pokój został stworzony, dany ci przez jego Stwórcę i ustanowiony jako jego własny wieczny dar. Jakże mogłoby ci się nie powieść, skoro prosisz jedynie o to, co jest jego wolą dla ciebie? I jakże twoja prośba mogłaby ograniczać się jedynie do twego, do ciebie samego? Żaden dar Boży nie może być niepodzielany. Właśnie ta cecha odróżnia dary Boże od każdego snu, który kiedykolwiek zdawał się zajmować miejsce prawdy.
Nikt nie może stracić i każdy musi zyskać, gdy ktokolwiek poprosi i otrzyma jakikolwiek dar Boży. Bóg daje jedynie po to, by jednoczyć. Odbieranie jest dla Niego nic nieznaczące. Gdy zaś jest równie nic nieznaczące dla ciebie, możesz być pewien, że dzielisz jedną wolę z Nim, a On z tobą. I będziesz również wiedział, że dzielisz jedną wolę ze wszystkimi twymi braćmi, których zamiar jest twoim zamiarem. Właśnie tego jednego zamiaru szukamy dzisiaj, jednocząc nasze pragnienia z potrzebą każdego serca, wołaniem każdego umysłu, nadzieją, która leży poza rozpaczą, miłością, która atak ukrywa, braterstwem, które nienawiść próbowała zerwać, lecz które nadal pozostaje takie, jakim je stworzył Bóg. Z taką pomocą u boku, czy może nam się dzisiaj nie powieść, gdy prosimy, by został nam dany pokój Boży? Chcę pokoju Bożego. Bardzo, bardzo, bardzo mocno poczułem tą lekcję. Szczególnie początek jest mi bardzo bliski. Wypowiedzieć te słowa jest niczym, lecz mieć je na myśli jest wszystkim. Gdybyś mógł choć przez chwilę mieć je na myśli, żadne zmartwienie nie byłoby już dla ciebie możliwe w żadnej formie, w żadnym miejscu lub czasie. Niebo zostałoby całkowicie zwrócone pełni świadomości, pamięć o Bogu całkowicie przywrócona, zmartwychwstanie całego stworzenia w pełni rozpoznane. Chcę pokoju Bożego. Miej to dziś na myśli. Mam to dziś na myśli. Chcę pokoju Bożego. Poświęć dziś swe okresy ćwiczenia na staranne przeszukiwanie swego umysłu, by znaleźć sny, które nadal są ci drogie. O co prosisz w swym sercu? Zapomnij słowa, którymi się posługujesz, wystosowując swe prośby. Zastanawiaj się jedynie nad tym, co jak wierzysz, pocieszy cię i przyniesie ci szczęście. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za dzisiejszą lekcję i widzimy się niebawem. Do zobaczenia.